Witajcie w Kotlet.tv. Dzisiaj zapraszam Was na bardzo smaczną, pieczoną szynkę podaną z sosem grzybowym. Jest to jeden ze sposobów podania takiej szynki, bo równie smaczna jest na zimno. A zaczynam od przygotowania marynaty do szynki. Kolendrę, jałowiec, pieprz zielony rozcieram w moździerzu na drobne okruszki. Dodaję do tego troszkę ostrej papryki, sól morską i wyciśnięty ząbek czosnku. To wszystko zalewam oliwą. Dodaję również troszkę octu balsamicznego i wszystko dokładnie mieszam. Nacieram dokładnie szynkę, a następnie wkładam do rękawa lub po prostu do przykrytej formy. Wstawiam do nagrzanego piekarnika i piekarz szynka będzie z wierzchu rumiana. W międzyczasie przygotowuję sos grzybowy. Na patelni rozgrzewam masło, wrzucam zagotowane suszone grzyby, a następnie jak już będą podsmażone, dodaję troszkę mąki. Wszystko mieszam, a potem zalewam mlekiem. Dokładnie mieszam aż do chwili, kiedy sos zgęstnieje. I gotowe. Upieczoną szynkę wyjmuję i kroję na plastry. Układam na półmisku i polewam obficie sosem grzybowym. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę www.kotlet.tv.